Powiem wam, że wisi coś w powietrzu, nie? Wisi coś w powietrzu, nie wiem, też tak czujecie? Że jebnie coś, nie? Coś jebnie na świecie, nie wiem, co to będzie. Ale kurwa, będzie vlożek. Kurde. Że przy... Nie muszę, ale chciałbym chyba... Tak sobie myślę, nie? Strategicznie, że, że nie będę mówił słowa brzydkich słów. To być może...
To być może więcej osób zostanie i będzie oglądać te vlogi. Więc byłbym w stanie to poświęcić. Czasem coś w życiu trzeba poświęcić.
Tak mi się wydaje. <clears throat> A to jest ciężka sztuka.
Kevin sam na Kanarach, ale dziś to tylko start. Wyspy mnie nauczyły, kiedy ruszasz dalej w świat. Bezdomny w podróży, ale w głowie jasny cel. Zamykam stare sprawy, potem ruszam tam, gdzie
Halo! Nie, nie wiadomo, coś tam będzie. Kurwa, jest zajebiście, nie? dwadzieścia sześć, pięć stopni. Już teraz spadło. Portugalia. I kurwa, jest zajebiście.